Niedziela, piękna wrześniowa niedziela. Rock and roll żyje i ma się całkiem dobrze. Na kanale Rockman za kółkiem wita Was Wojciech Jan Pytkowski, a moim gościem będzie dzisiaj nikt inny, tylko człowiek, prawdziwy rockman z krwi i kości.
Dzień dobry.
Adam Wolski, Golden Life.
Ja służbowo na statek.
Adaś?
<laughs>
Ale patrz, jakie mordy ładnie dopalone, widzisz? Słuchaj, czy my gramy dzisiaj gdzieś jakiś koncert?
Tak, dzisiaj gramy za Poznaniem, gdzieś tam koło Zielonej Góry właśnie mam pociąg, jakbyś mógł. <laughs> Jest grubo.
Panie i panowie, dziewczęta i chłopcy. Adam Wolski, Golden Life.
Poszedł taps.
Adaś, pierwsze pytanie, ja będę powoli jechał.
No jedź, jedź, jedź.
Słuchaj, pierwsze pytanie. W czasach panującej tak pięknej muzyki jak disco polo, w czasach, kiedy sędzia mówi, że może uzasadnić wszystko, nawet że Nysa to skarżysko.
O, fuck.
Oraz w czasach, gdy dziennikarz radiowy mówi do słuchacza, że on gra piosenki w radio, tak? To powiedz mi, czy nic nam więcej nie potrzeba oprócz błękitnego nieba?
Ależ oczywiście, zawsze, zawsze. Słuchajcie, oprócz Błękitnego Nieba to będzie piosenka ponadczasowa. My się z nią zestarzejemy, my z nią umrzemy. Świętej pamięci Marek Jackowski, już go nie ma z nami, ale jego piosenka zawsze będzie. Tak jak my skończymy na przykład grać, to jeszcze wielu, wielu, wielu innych muzyków też chwyci ten utwór, bo ten numer jest ponadczasowy i ponad wszystkimi podziałami, granicami i politycznymi w ogóle układami i tak dalej. Ta piosenka jest po prostu mega, mega, mega o wolności po prostu.
No właśnie, dlatego postanowiłem od tego zacząć, bo wiem, że jakiś wpływ na ciebie, na twórczość twojego bandu wywarł Marek Jackowski, dla mnie jeden z najlepszych polskich kompozytorów, bo on, jak to się mówi, lekko tworzył. Bez nim.
Tak, to prawda. A czy wiesz co, Marek Jackowski był dla mnie artystą oczywiście wiadomo nietuzinkowym i wielu pewnie ludzi ma wpisanych, że tak powiem, w swój taki kajet muzyczny Marka Jackowskiego i to się nie zmieni, tak? Zresztą my jesteśmy z tego pokolenia, którzy szanują, że tak powiem, twórczość, my tutaj w prawo, starszych, rozumiesz, muzyków. Ja nie zapomnę, wiesz, takich pierwszych spotkań, jak myśmy tylko zrobili tą piosenkę, to był początek lat 90., 92, od 92, tak, bo 91 wydaliśmy Midnight Flower, 92, trzeci wydaliśmy Evil Nedlock. I pamiętam pierwsze spotkanie z Markiem i Marek po prostu podszedł do nas i powiedział, no nie wiem jak wy, ale po prostu Dla mnie bomba, no nie? <laughs> Wiesz, no ludzie kupili ten numer po prostu w takim wydaniu, jakby w takiej formie, tak, takiej troszeczkę mocniejszej, trochę takiej bardziej rockowej i poszło, tak? I poszło, zapaliło. Marek Jaskowski wbił nam, jakiś sobie brawo, <laughs> wiadomo, tantiemy, to wszystko szło do niego.
Zajebiście. A wiesz, że on był krótko przed śmiercią w więzieniu na Białołęce u chłopaków?
A tego nie wiem też.
Odwiedził, tak, tam są zdjęcia i w ogóle.
To super, fajne.
No właśnie, także to chciałem tylko nadmienić, bo wielu ludzi młodych nie wie, którzy cię pozdrawiają serdecznie. Między innymi jest taki zespół pod moją kuratelą, rockowy band, nazywa się Wygnani z Krakowa, słyszałeś?
Nie słyszałem, ale nazwa fajna.
Zagram ci ich numer, grają taki numer właśnie o...
Jeszcze Wygnani z Krakowa, wszystko pasuje.
No tak, słuchaj, w ogóle wiesz, grają takie numery, wiesz, o wolności rocka, o wolności słowa i tak dalej.
Fajne, fajne, fajne.
Adasiu, powiedz mi taką sprawę, jak to jest możliwe w czasach takich jak teraz, że wygracie kilkadziesiąt koncertów?
No. No.
Ja zajrzałem na waszą stronę, to mi z zazdrości opadła kopara. No 70 albo 80 koncertów zagraliście w tym roku.
Nie słuchaj, no gramy dużo, mamy menadżera bardzo sprawnego, Jarek Jurek, pozdrawiam cię. Pracuj, pamiętaj, piątek, sobota, niedziela.
Jarek, niektórzy będą ci leżeć na wycieraczce.
<laughs> Jarek Jurek jest naszym takim nowym menadżerem, bardzo dużo fajnych rzeczy robi, w lewo będziemy. I powiem szczerze, że wszyscy jesteśmy zadowoleni, jest fajna chemia w ogóle.
Ale on nie straszy tych organizatorów.
Nie, no co ty, nie, to nie jest tak, że wiesz, że my musimy straszyć, żebyśmy tam zagrali, tak, no nie wiem, podłożymy wam bombę, dajcie nam zagrać.
No to
Nie, zdarzają się koncerty właśnie takie dokonkowe, wiadomo, to są dni miasta, to się, artyści się łapią wszystkiego, żeby po prostu zarobić, tak.
spojrzałem w kalendarz, spojrzałem na stronę waszą.
No.
32 rok trwa Golden Life.
Znaczy, wiesz co, tak na dobrą sprawę ja mam z nimi romans troszeczkę krótszy, a Goldeni rzeczywiście tam początki się nawet zacierało 87.
87. Tak. Warto było?
Tak, jak najbardziej, to jest przygoda życia. Nie? To jest tak, że w żadnym wypadku nie zamieniłbym tego na co innego. Gdybym miał teraz, nie wiem, stanąć przed jakimś takim szyldem, czyli przed Panem Bogiem na przykład i powiedzieć, czy w życiu zrobiłeś dobrze.
I słuchajcie tego.
Tak, zawsze.
Słuchaj, powiem ci teraz jeszcze o sobie. Jestem nawrócony.
No to właśnie widzę, tam krzyże, to o co chodzi?
Słuchaj, nie no, krzyże nie noszę, jestem w kościele Chrystusowym, protestanckim.
Właśnie jaki? Aha, protestancki, no.
Chodzę sobie, jestem, różnica jest taka, jestem czystym rockmanem, nie przyjeżdża do mnie policja.
Aha. Rozumiem.
<laughs>
Ale to tylko dlatego, że chodzisz do kościoła?
Nie no, nie, w ogóle zmieniłem.
<laughs> Czy po prostu jesteś...
Uprawiam sport, nie palę papierosów nawet, nie piję alkoholu, nic w ogóle, nic.
Aha. Zrobiłeś dobrze, bo przeżyłeś po prostu fantastyczne chwile, masz fantastyczne wspomnienia, nagrałeś ileś tam po prostu płyt, to wszystko zostaje tylko i wyłącznie po tobie, tak? Więc...
Czy ktoś z naszych kolegów rockmanów nie śpiewał w życiu piękne są tylko chwile?
No tak, a to akurat cytuję, że Dżema, pewnie chodziło ci o piosenkę Życie, choć piękne, to kruche jest.
O, no właśnie.
A widzisz.
A propos o smutnych tematach, bo wiem, że słuchajcie, do młodych mówię, jak nie wiecie, to zespół Adama nie miał lekko. Gitarzysta był rażony prądem, Adam spadł ze sceny, także leciutko nie było. Podobno B.B. King też był rażony prądem.
No wiesz, więcej mieliśmy sytuacji, chociażby przede wszystkim pierwsza taka bardzo mocna rzecz to był właśnie pożar w hali stoczni, po której powstała piosenka.
No to straszne.
Druga rzecz to była śmierć Maćka, która zachwiała mocno z zespołem.
No tak. No.
Było parę rzeczy pod górę, ale też, tak jak mówię, no to jest życie, tak? No, nie zawsze jest po prostu różanie i pięknie, tak? Nie będę się wszystko czyni na naprawę.
Adaś, słuchaj, chcę cię zapytać o taką rzecz. Jak wiesz, jesteśmy członkami ZAiKS-u, firmy, która nie jest oszustem, tylko pomaga artystom.
No. No jesteśmy, tak.
Ja na przykład dostaję wielu artystów stypendia na tworzenie w tych ciężkich czasach.
To prawda, to prawda.
Słyszałeś o procederze, z którym walczymy w ZAiKS-ie, dopisywania do ZAiKS-u dziennikarzy i ludzi, którzy odpowiadają za puszczanie utworów w mediach?
Jedziemy tym pasem. Wojciech, tak, słyszałem, aczkolwiek słyszałem, nic na razie nie udowodniłem. Ciekawe, czy to w ogóle można w jakikolwiek sposób po prostu udowodnić, no nie?
Słuchaj, to ja ci wyjaśnię. No można w ZAiKS...
Bo jeżeli tak, to powiem szczerze, że to jest gruba afera, no nie?
No to jest bardzo gruba afera. A wiesz co, akurat...
Poczekaj, tutaj, przepraszam, ci tak instruuję.
Na lewo? Dobrze, dobrze.
Nie, nie, bo tutaj widzisz, że robią, wiesz, ślaczki normalnie.
Na lewo? Aha.
<laughs> I teraz tutaj w prawo będzie skręcali, tak.
Słuchaj, zawsze zapraszam do kanału ludzi, którzy mieli coś i mają coś do powiedzenia i zrobili coś.
I prosto.
Ty należysz do ludzi, którzy wnieśli coś do polskiej kultury. Ja bardzo lubię ten tekst i dlatego chcę cię prosić, a kto był na pierwszym miejscu trójki?
No, bez przesady, wiesz. No dobrze, no ale wiesz, to się tam zdarzyło, tak? Ja, wiesz co, ja nie chcę tam się puszyć i tak dalej. Ja uważam, że po prostu każdy z nas ma swoją robotę, tak samo jak ty masz swoją robotę i też te swoje po prostu małe kroczki robisz, tak samo Goldeni, wiesz, no.
Słuchaj, oczywiście, ale wiesz co, jest taka sprawa. Ja postanowiłem sobie w tych czasach, gdzie ludzie zakładają kanały, gadają o tych politykach, o tych złodziejach. Ja tego nie chcę. Ja założyłem kanał, żeby mówić o polskiej kulturze, polskiej muzyce, polskich artystach, zapowiedzi koncertów, zapowiedzi czegoś, co się dzieje, bo uważam, że tak powinno być. I tą akcję robimy 50 na 50 polskiej muzyki w mediach, bo jak wiadomo, wszystkie są sprzedane prawie media, ale też proszę artystów, czy poparłbyś taką inicjatywę i poparłbyś tekst do młodzieży, żeby nie dopisywali nikogo, kto im obieca puszczanie.
To prawda. Ależ oczywiście, że tak, nie? Bo to wiesz, tam to mój syn też jakby wchodzi w tajniki muzyczne i też, tak, Filip już zaczyna tworzyć, on teraz tam skończył, rozumiesz, edukację szkolną, idzie na realizację dźwięku, więc chłopak widzę, że chyba chce umoczyć swoje życie w podobnym temacie, aczkolwiek <laughs> tak, aczkolwiek wydaje mi się, że o tyle mądrze, że po prostu się zabezpiecza jakby, wiesz, że no nie tylko samą sztuką, rozumiesz, można żyć, ale właśnie też trzeba pomyśleć o tym, że na przykład kręcąc kurczę gałkami też można sobie znaleźć jakąś po prostu robotę, tak?
Filip. O. O. Ładnie to ująłeś. Zajebiście. Adaś, chciałem jeszcze zapytać ciebie takie. Co ty masz, powiedz wszystkim internautom, za zajebiste zwierzęta? Powiedz.
No ja mam koty Sfinksa, ja w ogóle kocham zwierzęta. Zresztą wiesz co, wydaje mi się, że chyba wszyscy wrażliwi ludzie kochają zwierzęta. Jeżeli są zwierzęta, to tak jak, to chyba wtedy wiesz, że w tym domu jest fajnie i środkowy?
O, i tutaj w tym momencie pokażemy tego kota twojego, którego się bał mój kolega, który się fotografował.
No wiesz, on może miał, wiesz co, ja pamiętam, jak moja żona na samym początku powiedziała: Adam, słuchaj, czy interesowałby cię taki kot? I pokazuje mi tego kota, no nie? I wiesz, ja tak mówię, Boże Święty, no ale to chyba jakiś żart, no nie? Przecież ja jakbym go zobaczył w środku nocy, bym się wystraszył, no nie? Rasa niebywała po prostu, niebywałe koty, polecam wszystkim. Koty, które po prostu dla hiper tam alergików i tak dalej idealnie się nadają, bo właśnie nie mają sierści.
No i tylko
Ja mam 4 sfinksy i jednego Devon Rexa.
no właśnie, wspomniałem ci, że Ewa Minge ma takie koty też.
No super, no widzisz, no, świat mały.
No. Adasiu, ulubione danie Rockmana.
Ulubione darek, no to wiadomo, na pewno szklaneczka whisky, nie? <laughs>
<laughs> Słuchaj, chciałbyś coś przekazać młodym ludziom, którzy mają tą nadzieję jeszcze, że nie będą oszukiwani w naszej branży?
Znaczy, wiesz co, ja bym chciał przede wszystkim, żeby młodzi ludzie parli do przodu, bo świat muzyczny jest tak szeroki, tak otwarty po prostu. Jest tyle teraz możliwości, tyle sposobów, tyle kanałów. Zresztą oni się naprawdę na tym znają i bardzo fajnie z tego, co widzę, mądrze to robią. Tylko błagam was po prostu, istnieje coś takiego jak prawo i tego się po prostu trzeba trzymać. No nie możecie...
Nie dopisujcie nikogo do ZAiKS-u, kto nie jest twórcą.
Oczywiście, dokładnie.
Jak nie wiecie, co to jest ZAiKS, zobaczcie sobie stronę. To jest strona dla ludzi, którzy tworzą. Autor tekstu, autor muzyki, coś, co później zostaje.
Tam jest, tak, tam jest wszystko bardzo dobrze i dosyć tak, że tak powiem, przejrzyście rozpisane. Tam są telefony, tam można się odezwać do Marka Hojdy, który zresztą w tym wszystkim jest naszym przyjacielem i bardzo fajnie, rozsądnie przedstawia, pomaga, ma w małym palcu, on na Facebooku każdemu odpisze, o co chodzi i tak dalej.
Tak. I ma wszystko w jednym palcu.
Więc nie bójcie się tego, twórzcie przede wszystkim z pasją, twórzcie po polsku.
No słuchaj, to jest rock'n'rollowy samochód
<laughs> Świeci. Bardzo fajny samochodzik rock'n'rollowy, polecam wszystkim. Rockman za kółkiem.
dzięki mojej firmie T4B.
Tak jest.
Bardzo dziękuję, że mogę spełniać swoje marzenia, zapraszać przyjaciół.
No.
Adasiu, należysz do grona moich kolegów i przyjaciół, którzy jak spadłem na kolanka, nie odwrócili się ode mnie.
Dziękuję ci. A dlaczego miałem się odwracać?
No to ci powiem, jak to, bo większość się odwróciła.
Przecież mi...
Za to ci serdecznie dziękuję, bo pokazałeś jaja rockowe i że nie odwróciłeś się do mnie, pracowaliśmy i tego.
Ale proszę cię.
Jak wiesz, byłem na kolankach, ale się podniosłem.
No tak, i bardzo dobrze. No po to właśnie życie takie jest, tak, że jak...
Tak, i to wam chciałem też, młodzi ludzie, powiedzieć, że nasza branża niestety jest narażona bardzo na Na to, że można być człowiekiem wrażliwym, ale słabym na pewne rzeczy. Ja jestem na tyle mocny dzięki mojej mamie i tacie, że jakoś z tego wyszedłem. Miałem wokół siebie fajnych ludzi, zrobiliśmy z Adamem niejedną fajną rzecz, zwłaszcza piosenkę, gdzie twój syn występował nawet z nami.
No, pamiętam, to było coś o Anioły Niebios, tak, dokładnie.
Anioły niebios, trzymajcie czas.
Bardzo ładna piosenka, pamiętam też tych takich artystów niewidomych, dobrze mówię?
Tak, tak, to były dzieci z Fundacji Ani Dymnej.
No tak, tak.
Bardzo fajne rzeczy.
Tak, tak.
Nie tylko rockmeni robią rockowe numery, ale ogólnie AC/DC jest w porządku.
Nie. <laughs> Ja tej nowej muzyki w ogóle nie kupuję, aczkolwiek wiesz, to na przykład nowy Tool, no sorry, wszyscy tam narzekają, wiesz, kwilą na niego, a dla mnie nowy Tool po prostu miażdży dupę tak, że ja pierdzielę, no po prostu.
No
Sorry, ale to jest płyta do słuchania notorycznego. Ja już tą płytę chyba przesłuchałem z 10 razy, albo 11 i wiesz co?
ja też mam tak czasami.
Cały czas mam mało. Za chwilę wsiądę w pociąg i pierwsze co? Tulik, rozumiesz, na uszy książka i jadę, nie?
Zajebiste.
Co za baba.
Adasiu, bardzo ci dziękuję za serducho, bardzo ci dziękuję za wizytę.
Dobra, teraz sobie wysiądę.
Rock and roll.
Tak jest, siema, pozdrawiam wszystkich.
Daj misia. <laughs> Słuchajcie, gościem kanału Rockman za kółkiem był dzisiaj Rockman z krwi i kości, Adam Wolski, Golden Life.
<laughs> Pozdrawiam wszystkich. Woo!